Assalamu alaikum. Praktykujących islam na ogół uczy się przestrzegania pewnych określonych zwyczajów w ich codziennym życiu. Większość tych zwyczajów wywodzi się z tradycji abrahamowych w przedislamskim społeczeństwie arabskim. Ze względu na sankcje Muhammada sallallahu alaihi wasallam lub milczące zatwierdzenie takich praktyk, te zwyczaje są uważane przez ummę, społeczność muzułmańską, za sunnę. Obejmuje to takie zwyczaje jak mówienie Bismillah w imię Allaha przed jedzeniem i piciem, a także prawie przed każdą rozpoczynaną czynnością, powolne picie trzema łykami na siedząco, używanie prawej ręki do picia i jedzenia, mówienie Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, niech pokój, łaska i błogosławieństwo Allaha będą z wami, podczas spotkania z kimś i odpowiadanie słowami wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, a pokój, łaska i błogosławieństwo Allaha niech będą także z wami. Mówienie Alhamdulillah, wszelka wdzięczność i uwielbienie jest tylko dla Allaha, kiedy się kichnie, i odpowiadanie przez drugą osobę Jarmaku Allah, niech Allah zmiłuje się nad tobą. Odmawianie azanu, wezwania modlitewnego w prawe ucho noworodka i ikamy w lewe. W sferze higieny obejmuje przycinanie wąsów, usuwanie włosów pod pachami niezależnie od płci oraz owłosienia łonowego, obcinanie paznokci raz w tygodniu, zwyczajowo w piątek, przed odwiedzeniem meczetu, obrzezanie męskiego potomstwa, oczyszczenie nozdrzy, ust i mycie zębów przy pomocy szczoteczki zwanej miswak oraz oczyszczanie organizmu po oddaniu moczu i wypróżnieniu. Wchodzenie do toalety lewą nogą, a wychodzenie prawą. Milczenie podczas pobytu w toalecie. Nie wchodzenie do domu gospodarza, dopóki nie upewni się, że jego obecność jest mile widziana. Zdejmowanie butów przed wejściem do meczetu. Powstrzymywanie się od stosunków seksualnych podczas cyklu miesiączkowego i połogu i ceremonialna kąpiel po cyklu miesiączkowym i w stanie dżanaba po wypłynięciu nasienia czy stosunku płciowym. Dla mężczyzn przycinanie wąsów i pozostawianie zarostu na brodzie. U mężczyzn strzyżenie włosów na głowie tak, aby były równej długości, a nie część długa i część krótka lub wygolona. Rytuały pogrzebowe obejmują modlitwę pogrzebową, obmycie ciała, okrycie go płótnem trumiennym i zakopanie go w grobie z twarzą zwróconą w kierunku kibla. Powyższa lista nie jest wyczerpująca. Ponieważ islam postrzega siebie bardziej jako sposób życia niż religię, islamski adab dotyczy wszystkich dziedzin życia jednostki, a nie tylko wyżej wymienionej listy. Więcej szczegółów o czystości rytualnej w TikTokach o wudu i ghusl.